Cieszę się, że możemy wrócić do lepiej wygrać niż przegrać i zdecydowanie tak to wygląda. No, nastawiliśmy się na ten mecz, bo wiadomo, że chcemy każdy mecz wygrywać, więc nawet, nie nawet, ale mecz pucharowy jest dla nas tak samo ważny jak mecz ligowy. No, w pierwszej połowie nasza dominacja nie podlegała dyskusji, powinniśmy dostrzelić kolejne bramki, natomiast początek drugiej połowy wyszliśmy zbyt bojaźliwie, myśleliśmy, że wszystko poukłada się, trochę odpuściliśmy pod względem mentalnym i Warta doszła do głosu, miała swoje sytuacje i wtedy Jasiu Buricz stanął na wysokości zadania, natomiast jak odzyskaliśmy kontrolę nad meczem, to strzeliliśmy drugą i trzecią bramkę, także cieszymy się, bo są to pierwsze trzy gole za mojej kadencji i wróciliśmy do grania na zero z tyłu, co jest dla mnie bardzo ważne.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, pytania?
Ja jedno, Dawid Kwiatkowski, Radio Poznań. Panie trenerze, miał pan trochę obaw, widząc początek drugiej połowy, bo faktycznie Warta, no ta jedna sytuacja Adamskiego, gdzie wyjął Burić, ale jeszcze dwa, trzy takie groźne ataki. Przez pierwsze piętnaście dwadzieścia minut tej drugiej połowy to trochę wyglądało, jakby dwie równorzędne drużyny, albo przynajmniej nie było widać różnicy poziomu rozgrywkowych. To był jakiś taki moment, w którym miał pan obawy co do przebiegu tego spotkania?
No, w każdym meczu każda drużyna ma swoje momenty i Warta też te momenty miała i bardzo dobrze zareagowali w przerwie. Brawo dla trenera, bo tak jak powiedziałem, my wyszliśmy po przerwie tacy trochę jakbyśmy liczyli na to, że ten mecz się sam wygra, a tak nie było, natomiast otrząsnęliśmy się i brawo dla chłopaków, bo wymieniliśmy kilka naprawdę bardzo fajnych akcji, chcieliśmy grać do przodu. Damian Dąbrowski w drugim meczu notuje trzy asysty, więc mam nadzieję, że ten mit, że on umie grać tylko w tył i w poprzek się skończy. Natomiast powiem tak, że wiadomo, że my tu mówimy o pierwszoligowej drużynie i drużynie ekstraklasowej, a mamy przykłady w tym pucharze, że drużyny trzecioligowe, na przykład, co mam powiedzieć, wygrał Widzew mecz, nie? Ale było trzy do trzech, no to w meczu, więc co dopiero tam, a tam różnica jednak klas była dużo większa, więc ja tak bym do tego nie podchodził. Puchar się rządzi swoimi prawami, każdy chce wygrywać i każdy, każdy podchodzi na sto procent i my dzisiaj moim zdaniem, mimo tego, że oczywiście Warta miała swoje momenty, wygraliśmy zasłużenie.
Karolina Kurek, Radio Falenica. Trenerze, jak pan Ocenił występ Bartosza Kopacza, który wrócił do składu po długiej przerwie i wyszedł w pierwszym składzie?
No, wyszło, oprócz Bartka wyszło kilku zawodników, którzy u mnie jeszcze w pierwszym składzie nie grali, natomiast zaprezentowali się z naprawdę dobrej strony. No, Bartkowi miał kontuzję, która nie była lekką kontuzją. Zagrał już wcześniej w rezerwach, daliśmy mu zagrać w rezerwach tydzień temu połówkę. Dzisiaj cały mecz, nie straciliśmy bramki, więc jak obrońca nie traci bramki, to trzeba zaliczyć ten występ do udanych.
Marcin Pawlicki, Polska Agencja Prasowa. Panie trenerze, jesteście w szesnastce najlepszych zespołów Pucharu Polski. Takie pytanie, co byście chcieli osiągnąć w tych rozgrywkach?
Zawsze się gra po to, żeby wygrywać, więc my też każdy kolejny mecz y, będziemy chcieli wygrywać, obojętnie jakie będzie losowanie. I wiadomo, że gra się w Pucharze Polski po to, żeby grać w finale i żeby go wygrać, więc każdy, obojętne z jakiego poziomu, może mówić tak czy inaczej, każdy wychodzi na boisko po to, żeby wygrywać i my też po to wychodzimy, a jak jest to mecz Pucharu Polski, no to chcemy sięgnąć po puchar, bo i tylko nie chodzi o to, żeby od razu walić tytuły, że Zagłębie mierzy w puchar, tylko mówię racjonalnie, że zawsze jak się wychodzi na boisko, to po to, żeby wygrać i jak jest to mecz pucharowy, no to w każdym meczu będziemy wychodzili po to, żeby zwyciężyć.
A czy te sześć zmian było podyktowane tym, że mieliście gdzieś też z tyłu głowy mecz ligowy ze Śląskiem Wrocław?
Nie, bardziej bym powiedział, że chłopcy zasłużyli na to treningami. Patrzymy na dyspozycję naszą w treningu, ale też chciałem dać szansę tym zawodnikom, którzy u mnie jeszcze od początku nie zagrali, po to, żeby zobaczyć i jeszcze zwiększyć tą rywalizację. Po to trenują też, żeby grać, a nie myśleliśmy o meczu ze Śląskiem, koncentrowaliśmy się na tym meczu z Wartą. Dopiero od teraz zaczynamy myśleć o Śląsku.
Okay.
To krótko, a propos, tak kolega zapytał o losowanie. Już nie pytam, jaką drużynę by pan chciał wylosować, ale lepiej z kimś z niższej ligi na wyjeździe, czy wylosować kogoś z ekstraklasy, ale zagrać u siebie?
To wszystko zależy, no bo jeżeli mamy dostać drużynę z Ekstraklasy na wyjeździe typu Jagiellonia Białystok, to to będzie dla nas nie za dobre losowanie ze względu na podróż w środku tygodnia i na jednak klasową drużynę, jaką jest Jagiellonia. Natomiast każde losowanie przyjmiemy i w każdym meczu będziemy starali się grać o zwycięstwo. Wolałbym, jestem z tamtych rejonów, chciałbym Sandecję. Miałbym blisko do domu. <laughs> Nie chodzi o ich poziom, <laughs> ale wcześniej chciałem Resovię, niestety, albo no jestem z Krosna, to Krosno jest za Stalą także. <laughs> Ale Resovia odpadła, odpadła i ich wylosować nie możemy.